Myślę, że ten rok przejdzie do historii fotografii jako rok, w którym nie ma już słabych aparatów. Wraz z premierą nowego Sony A siedem pięć właściwie każdy producent w takiej wyższej, średniej półce cenowej oferuje bardzo kompletne hybrydowe urządzenia. Posiadacze A siedem cztery aż cztery lata czekali na kolejny model w tej serii, a że ostatnia seria premier zarówno w Canonie, jak i Nikonie została entuzjastycznie przyjęta, wszyscy liczyli, że Sony również zaproponuje coś mocnego i wysunie się na początek stawki. I choć niewątpliwie otrzymaliśmy solidny sprzęt na lata, to zdecydowanie zabrakło tego efektu wow. Co ciekawe, ta premiera może też nieco podkopać mit otwartego bagnetu w Sony i to może być pewna kontrowersja tej premiery. O czym mowa, co warto wiedzieć o nowym aparacie i jak wygląda nowa A siedem na tle konkurencji, opowiem w dzisiejszym filmie. Cześć, witajcie serdecznie. Linki do wszystkich tych produktów, o których mówię, znajdziecie na dole. Kupując przez linki wspieracie kanał. Staram się ograniczać filmy sprzętowe na tym kanale, ale tak jak w przypadku ostatnich premier Canona, tak i tym razem otrzymujemy aparat z kategorii kultowe i ponadczasowe modele. Nie ulega wątpliwości, że Sony zbudowało swój sukces w oparciu o tę linię sprzętu i chociaż A dziewięć czy A jeden rozbudzały wyobraźnię, to właśnie A siedem była tym motorem napędowym i wołem roboczym systemu Alpha. Co więc warto wiedzieć o premierze? Nowa A siedem dostała w końcu szybki sensor i najnowszy procesor ze zintegrowanym wsparciem A I, którego nie ma jeszcze w innych modelach Sony. Dzięki tej kombinacji uzyskujemy bardzo dobre czasy odczytu z matrycy. Recenzenci podają zakres dziesięć do piętnastu milisekund w zależności od konfiguracji, co przekłada się na wystarczającą odporność na efekt rolling shutter i wyższe klatkaże. Nowa A siedem w końcu oferuje więc trzydzieści klatek na sekundę w trybie elektronicznej migawki, a także tryb pre-capture umożliwiający wykonywanie zdjęć maksymalnie na sekundę przed naciśnięciem spustu. W trybie wideo możemy filmować bez kropa w cztery K zarówno dla dwudziestu czterech, jak i sześćdziesięciu klatek na sekundę, a po przycięciu jeden osiem w stu dwudziestu klatkach. Malkontenci przyczepią się do niewielkiego kropa jeden siedemnaście w filmach cztery K, który da się wyłączyć, rezygnując od szumiania sygnału. Trochę dziwne ograniczenie, biorąc pod uwagę, że to zupełnie nowy procesor, ale w praktyce raczej nie będzie to miało znaczenia. Czego zabrakło? Nie ma nagrywania wideo w trybie R A W oraz nie ma trybu Open Gate, czyli nagrywania filmów z pełnej klatki aparatu, a jedynie w formacie cztery K. Również tutaj mamy jedynie format szesnaście na dziewięć. Widoczny jest też brak rozdzielczości wyższych niż cztery K, a które są już standardem u konkurencji. Z zewnątrz aparat zyskał nowy, w pełni obracany ekran, którego Powszechnie jest uważana za tą najlepszą, a i sam wyświetlacz ma wyższą rozdzielczość. Aparat ma dwa sloty na kartę pamięci, w tym jedna dla karty C F Express, chociaż ciągle w typie A, oraz otrzymał podwójne złącze U S B, jedno do szybkiego transferu, drugie do ładowania. Podsumowując, z punktu widzenia rozwoju linii nowy model właściwie otrzymuje z grubsza to samo, co oferowała konkurencja. Do tej konkurencji jeszcze wrócimy i porównamy sobie, jakie mamy inne opcje, ale pora na wspomniane kontrowersje. Dwie i być może powód, dla którego warto przynajmniej wstrzymać się z zakupem nowego modelu. W sumie nie wiem, który z tych problemów jest istotniejszy, sami zdecydujcie. Wraz z pojawieniem się trzydziestu klatek na sekundę na tym dostępnym cenowo modelu pojawia się problem, o którym w kontekście recenzji nowej A siedem nikt nie mówi, przynajmniej ja nie słyszałem. A ten problem jest znany profesjonalistom, którzy używają szybkich A jeden i A dziewięć. Aby uzyskać tak wysokie klatkarze, należy korzystać wyłącznie z obiektywów Sony. Szkła producentów niezależnych są ograniczone do piętnastu klatek na sekundę z autofokusem. To oznacza, że jeśli fotografujecie ptaki lub sport świetnymi obiektywami Sigmy i liczyliście na te wysokie właśnie klatki na sekundę, to na razie nic nie wskazuje na to, że to ograniczenie zostało zniesione. Oczywiście problem ten dotyczy głównie osób fotografujących dziką przyrodę czy szybkie sporty, ale warto mieć to z tyłu głowy. Jak już wspomniałem, nikt tego tematu nie poruszył w swojej recenzji, ale też nikt nie powiedział, że zostało to wyeliminowane. Wygodnie ten temat jest <laughs> przemilczany i myślę, że osoby siedzące w tych dziedzinach fotografii powinny zweryfikować sytuację w sklepie przed zakupem, bo te trzydzieści klatek na sekundę może się okazać tylko klatkami na papierze. Natomiast drugi problem, potencjalnie poważniejszy, został już poruszony przez Kaja W na jego kanale. Mianowicie chodzi o kompletną niekompatybilność niektórych chińskich obiektywów z nową siódemką. Według jego relacji żaden z niezależnych obiektywów, które przetestował, nie działał poprawnie. I chociaż nie testował on wszystkich możliwych obiektywów, to jeśli opieracie swoje szklarnie o takie obiektywy, to warto wstrzymać się z zakupem do czasu, aż to zostanie rozwiązane lub przynajmniej wyjaśnione. Sony skomentowało tą sytuację uwagą, że nie odpowiadają za szkła producentów niezależnych, aczkolwiek nie jest jasne, czy do czasu premiery coś po stronie Sony nie zostanie naprawione w firmware'ze. Jestem natomiast pewien, że niezależni producenci już analizują sytuację i w najbliższym czasie ci, którzy chcą się liczyć na rynku optyki, wydadzą stosowną poprawkę. Takie sytuacje miały już miejsce w przeszłości i tym razem myślę, że będzie podobnie, stąd może ten pierwszy temat, limit piętnastu klatek na sekundę, może mieć większy wpływ na postrzeganie systemu, gdy trzydziestoklatkowy tryb seryjny pojawił się w bardziej właśnie przystępnym korpusie. Biorąc pod uwagę, że Sony buduje dużą część swojej marki w oparciu o tak zwany otwarty bagnet, taka sytuacja po prostu zaczyna być myląca dla mniej świadomych klientów, nawet jeśli w szczegółach i drobnych druczkach to Sony ma rację.
Nowy aparat będzie w Polsce kosztował trzynaście tysięcy złotych, czyli tyle samo co ostatnio zaprezentowany Canon R sześć Mark trzy. Chociaż u naszych sąsiadów Sony jest sto euro droższy od Canona, ale to akurat wina polskiego oddziału Canona, przez którego u nas zazwyczaj musimy przepłacać za produkty tej marki. Na szczęście w Unii Europejskiej możemy sobie bez problemów kupować w innych krajach i oszczędzić ponad siedemset złotych kupując chociażby z niemieckiej dystrybucji, ale, ale zbaczam z tematu. Zobaczmy, jak wypada nowa siódemka na tle konkurencji. Dobra wiadomość dla fanów Sony jest taka, że aparat jest na takim samym poziomie jak obecna konkurencja. Zła wiadomość jest taka, że aparat jest na takim samym poziomie jak konkurencja. Bardzo kompletnym urządzeniem, któremu niewiele, ale jednak brakuje do ideału. Wygląda na to, że największym wyróżnikiem jest obecnie ilość megapikseli. Nikon Z sześć trzy i Canon R sześć Mark dwa mają po dwadzieścia cztery megapiksele. Nikon jest nieco silniejszy filmowo, oferując wyższe klatkarze i cztery K sześćdziesiąt p bez kropa. Canon jest za to bardziej szybkostrzelny, czterdzieści zamiast dwudziestu klatek na sekundę w trybie fotograficznym. W obu tych aparatach jest, ale i kuleje i implementacja pre-capture. Lumix S jeden dwa ma również dwadzieścia cztery megapiksele na szybkiej matrycy i za to bardzo mocno rozbudowane wsparcie filmowe przy słabszym ogólnie działającym autofokusie, ale za to z najlepszą stabilizacją na rynku. Jest za to najdroższy w tej stawce, kosztując czternaście tysięcy złotych. Nie do końca wiem, czy to jest uzasadnione faktycznie popularnością w branży filmowej, czy po prostu tyle to musi kosztować. Gdy już spojrzymy na trzydzieści trzy megapiksele, to właściwie Canon R sześć Mark trzy, ten najnowszy model, jest taką bezpośrednią konkurencją. W tym porównaniu nowa A siedem w moim odczuciu wypada odrobinę słabiej, trzydzieści zamiast czterdziestu klatek na sekundę. Również z testów pokazanych do tej pory wynika, że bufor przy fotografii seryjnej wystarcza na dłużej w Canonie, pięć sekund w trybie C R A W w porównaniu do około dwóch do trzech sekund w Sony. A siedem posiada za to bardziej konfigurowalny tryb pre-capture, możemy wybrać, jak dużo tego czasu ma być wcześniej złapanego, bardziej dopracowany mechanizm otwierania tylnego ekranu oraz wygląda na to, że lepiej sobie radzi z przegrzewaniem, aczkolwiek Canon nie jest tutaj jakoś bardzo ułomny w tej dziedzinie. W najnowszej R sześć mamy waveformy i false color do precyzyjnej oceny ekspozycji, których w Sony nie ma. Canon ma też diodę sygnalizującą nagrywanie, a w trybie filmowym oferuje wewnętrzny zapis R A W oraz Open Gate. Na dokładkę mamy też rozdzielczość siedem K, dość specyficzne w sumie funkcje, ale jednak wszystkie na korzyść trzeciej R sześć. Także jak widzicie, różnice są i jest ich nawet sporo. Czy mają one takie wielkie znaczenie? No moim zdaniem nie, ale no pewnie w kilku sytuacjach kogoś to może przekonać.
I tu dochodzimy do sedna sprawy, bo Sony zrobiło bardzo solidny i nowoczesny aparat, chociaż jednak nigdzie nie zabłysnął, nigdzie nie wyprzedził konkurencji. Podczas gdy Nikon i Canon przyłożyli się do tych swoich premier w ostatnim czasie, w najnowszej A siedem po prostu naprawiono największą bolączkę, czyli powolny sensor, zaktualizowano autofokus, ulepszono wyświetlacz, no i nie oszukujmy się, dla wielu użytkowników starej siódemki już te zmiany są warte wymiany sprzętu na nowy. Jeśli ktoś szuka aparatu, no dzisiaj, no to otrzymuje bardzo współczesne możliwości. Niczym ten aparat się nie wyróżnia, ale też niczym nie traci do konkurencji specjalnie. Biorąc pod uwagę, że Sony przecież dysponuje odpowiednią technologią, widać tutaj jednak ochronę tych droższych linii produktowych oraz własnych profesjonalnych obiektywów, tak jak kiedyś to robił Canon. No właśnie, do tej pory wyraźnym argumentem na rzecz systemu Alpha był dostęp do obiektywów niezależnych producentów. I nadal jest to prawda, aczkolwiek chcąc wykorzystać już te trzydzieści klatek na sekundę, jesteśmy skazani na szkła Sony. Może pora, by Sony też tą część rynku otworzyło na producentów niezależnych. Koniec końców otrzymaliśmy bardzo solidny aparat i w kolejnym systemie doszliśmy do sytuacji, gdzie tylko użytkownika można winić za słabe efekty. Abyście wy nie marnowali możliwości swojego sprzętu, przygotowałem dla was do pobrania darmową ściągawkę fotograficzną, którą znajdziecie w linku na dole. Możecie sobie ją wydrukować i zabrać w plener ze sobą. Jeśli szukacie konkretnej wiedzy i chcecie zacząć w pełni wykorzystywać możliwości swojego aparatu, to zapraszam na mój kurs podstaw fotografii, tak zaprojektowanego, by zamiast opowiadać o nudnej teorii, pokazać wam, jak dobierać konfigurację nowoczesnego bezlusterkowca w zależności od sytuacji, by uzyskać idealne zdjęcia wyróżniające się z tłumu, niezależnie od posiadanego sprzętu. A wszystko w cenie poniżej dobrego filtru polaryzacyjnego. Zamiast w kolejny gadżet zainwestuj w swoje umiejętności i wykorzystaj do maksimum sprzęt, który już posiadasz. Zapraszam serdecznie. Pisząc ten materiał, cały czas odczuwałem pewien niedosyt i łapałem się na tym, że nie za bardzo jest się przecież czego czepiać. Sam używam Canona i do tej pory Sony cisnęło mocno do przodu, zmuszając resztę do zadyszki. Tym razem to ta reszta wydaje się, że odrobiła lekcję i przygotowała się na tą premierę, a tak wyrównanej stawki dawno nie było. Stąd też nie ma zachwytów i wowów, no bo wszyscy zrobili swoje. Dajcie znać, jakie są wasze odczucia. Planujecie zakup, czekacie na obniżkę premierowej ceny, a może w ogóle już jesteście <laughs> zadowoleni z tego, co macie. Jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wsparcie i wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!